Jak co roku jesteśmy na targach e, e, w Warszawie i przedstawiamy nasz innowacyjny produkt, czyli szczoteczkę Oral-B iO e, w technologii magnetycznej. W tym roku mamy wszystkie warianty dostępne, mamy możliwość wypróbowania szczotki również tutaj na naszym stoisku.
Co wyróżnia Was na rynku?
Przede wszystkim technologia, bo żaden inny dostawca nie mm, produkuje szczotki w technologii magnetycznej, czyli nasza szczotka ma ruchy oscylacyjno-rotacyjne i do tego mikro e, drgania, także e, dzięki temu e, jest bardziej skuteczna w ściąganiu płytki bakteryjnej, więc my bardzo mocno działamy w profilaktyce i temacie jakby higieny jamy ustnej.
Jakie innowacje wdrażacie?
Praktycznie co roku wdrażaliśmy nowe modele iO. Szczotka weszła na rynek kilka lat temu, ale co roku wchodzą nam nowe modele. Zmieniamy również końcówki, są dostosowane do różnych też problemów występujących w jamie ustnej, czy też do codziennego stosowania.
Jak oceniacie tegoroczne targi?
Tegoroczne tar- znaczy targi są zawsze takim miejscem dla nas też, gdzie spotykamy tych profesjonalistów stom- stomatologicznych, których jakby nie obsługujemy na co dzień, więc tutaj to dla nas taka wartość dodana. Oczywiście te warsztaty, natomiast cały czas oczywiście chcemy być tam, gdzie się rozmawia o profilaktyce.